Hejka, rozwiążemy sobie dzisiaj zadanie dziewiąte z matury grudniowej z C K E. Celem zadania jest rozwiązanie takiego równania wielomianowego i oczywiście zapisanie wszystkich obliczeń. Zaczniemy sobie rozwiązywać to zadanie od przepisania wszystkiego na jedną stronę. Pamiętając oczywiście o zmianie znaku przy przenoszeniu czynników na drugą stronę. Zdecydowanie najpopularniejszą strategią przy rozwiązywaniu równań wielomianowych tego typu jest wyłączanie wspólnego czynnika przed nawias. Jak widzicie, mamy tutaj cztery czynniki, z których możemy znaleźć pewne wspólne rzeczy, które możemy wyłączyć sobie przed nawias. I tak, z dwóch pierwszych tym wspólnym czynnikiem zdecydowanie będzie x kwadrat, a z trzeciego i czwartego będzie to minus pięć. Zapiszmy to z wyłączeniem tych czynników przed nawias. W kolejnym kroku będziemy musieli wyłączyć przed nawias ten wspólny nawias. I w nawiasie wtedy zostanie nam x kwadrat minus pięć równa się zero. I teraz musimy zadać sobie pytanie, kiedy iloczyn dwóch czynników jest równy zero. Ano wtedy, kiedy albo pierwszy jest równy zero, albo kiedy drugi jest równy zero. I właśnie w ten sposób, dzięki wykorzystaniu własności postaci iloczynowej takiego wielomianu, możemy rozwiązać w łatwy sposób teraz dwa proste równania. Pierwsze równanie to jest klasyczne równanie liniowe, które rozwiązujemy przenosząc trójkę na drugą stronę i dzieląc obustronnie przez dwa. Dzięki temu otrzymujemy pierwsze rozwiązanie, minus trzy drugie. Drugie równanie jest klasycznym równaniem kwadratowym, ale bez środkowego czynnika. Możemy albo nie musimy rozwiązywać go deltą. Zdecydowanie moją ulubioną strategią jest tutaj po prostu przeniesienie piątki na drugą stronę i obustronne spierwiastkowanie. Musimy tutaj jednak pamiętać o tym, że będziemy mieć dwa wyniki. Pierwszy będzie dodatni, a drugi będzie ujemny. I tak rozwiązaliśmy to zadanie, otrzymując trzy rozwiązania.